O szczepieniu powinny pamiętać też szczególnie kobiety ciężarne. Kobieta ciężarna nie płaci, a szczepiąc siebie chroni swoje nowonarodzone dziecko. Jednym z takich podstawowych standardów zapobiegania zachorowaniom na krztusiec są szczepienia. Są jedyną skuteczną tak naprawdę metodą. Osoby dorosłe powinny pamiętać o tym, żeby co 10 lat zgłosić się do lekarza w celu przyjęcia dawki przypominającej przeciwko krztuścowi, a szczepiąc siebie chronimy też swoich najbliższych.
Gość Kalejdoskopu.
A dziś jest nim pani Katarzyna Rajzer, kierownik Oddziału Epidemiologii w Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Rzeszowie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor. Dzień dobry, witam serdecznie słuchaczy.
Czy możemy już podsumować jesień i zimę, jeżeli chodzi o zakażenia na grypę, RSV i COVID, czy jeszcze może nastąpić wzrost zachorowań?
Miesiąc marzec jest jeszcze takim miesiącem, kiedy nie możemy powiedzieć ostatniego słowa, jeżeli chodzi o zachorowania na grypę czy zakażenia wirusem RSV, czy też COVID. Wiadomo, że ten sezon grypowy trwa z reguły w Polsce od września do marca, więc ten sezon grypowy się jeszcze nie zakończył.
Jakie są statystyki, jaki stan epidemiologiczny w regionie w tym momencie mamy, jeżeli chodzi właśnie o zakażenia grypy RSV?
W województwie podkarpackim na podstawie otrzymanych od lekarzy zgłoszeń obserwujemy spadek liczby zgłaszanych przypadków zachorowań na grypę. Podobna tendencja jest też w Polsce. W miesiącu styczniu bieżącego roku w województwie podkarpackim na podstawie otrzymanych zgłoszeń od lekarzy odnotowaliśmy 6525 przypadków zachorowań na grypę. Są to te przypadki potwierdzone wynikiem szybkiego testu antygenowego. Natomiast w miesiącu lutym bieżącego roku tych przypadków zachorowań na grypę odnotowano 3589, więc widzimy, że jest to spadek znaczny. W województwie podkarpackim taki szczyt zachorowań obserwowany był w miesiącu grudniu, kiedy to w całym miesiącu ubiegłego roku, kiedy odnotowano ponad 15 tysięcy przypadków zachorowań na grypę potwierdzonych wynikiem szybkiego testu antygenowego. Dane te oczywiście dotyczą tylko takich sytuacji, kiedy osoby chore zgłosiły się do lekarza rodzinnego, miały wykonane badania i te badania zostały zgłoszone do Państwowej Inspekcji Sanitarnej.
Czy te badania, o których pani mówiła, wykonywane na podstawie szybkich testów, to już jest standard niemal u każdego lekarza rodzinnego i dlatego jeżeli lekarz ma podejrzenia o grypę, COVID czy też zakażenie wirusem RSV, kieruje pacjentów i dlatego te statystyki u państwa są dokładniejsze, mogą być dokładniejsze?
Lekarz podstawowej opieki zdrowotnej ma dostępne testy do wykonywania tutaj badań w kierunku COVID, RSV czy grypy. One są po prostu wykonywane, te badania są wykonywane w gabinecie lekarskim, więc to tak naprawdę zależy od lekarza, czy takie badanie wykona. Ono jest wykonywane na miejscu w gabinecie, więc nie trzeba wypisywać skierowań. I od pacjenta, czy wyrazi zgodę na wykonanie takiego badania. Wiadomo, jeżeli będą te badania robione w każdym przypadku, to też dokładność danych będzie na pewno większa.
I większa skuteczność leczenia.
Oczywiście, bo wtedy lekarz wie, z czym ma do czynienia i jakiego leku w danym przypadku użyć.
Czyli jak pani powiedziała, zmniejsza się liczba zakażeń na grypę, ale sezon zachorowań jeszcze nie powiedział ostatniego słowa w tym roku. Ale 2 dni temu minęło 5 lat od potwierdzenia pierwszego przypadku zakażenia wirusem SARS-CoV-2 u polskiego pacjenta. Jak zmieniło się podejście epidemiologiczne do tej choroby? Czy mamy większą odporność grupową, bo część osób przestała się już bać COVID-u. Czy słusznie?
Czy słusznie? Nie do końca. Ponieważ wiadomo, że koronawirus jest takim patogenem, który szczególnie jest niebezpieczny dla osób starszych, osób, które są obciążone dodatkowymi schorzeniami, jest niebezpieczny dla kobiet w ciąży, jest niebezpieczny dla małych dzieci, ponieważ no wiadomo, w ciężkich przypadkach zakażenia może doprowadzić do skrajnej niewydolności układu oddechowego, co za tym idzie, też może skończyć się niepomyślnie, czyli może skończyć się zgonem. Na pewno nie możemy przestać się bać, na pewno musimy myśleć o tej profilaktyce. Jeżeli jesteśmy chorzy, powinniśmy zostać w domu, aby, wiadomo, swojemu organizmowi pozwolić na tutaj rekonwalescencję i wyzdrowienie, ale też nie narażać innych osób, dla których ten przebieg może być ciężki i może się kończyć powikłaniami. Tak jak pani redaktor wspomniała, od zarejestrowania pierwszego przypadku zakażenia koronawirusem w Polsce minęło już 5 lat. Ten przebieg zachorowań jest troszeczkę inny. Wcześniej na samym początku chorowały osoby starsze. Początkowo myślano, że nie chorują dzieci, jednak no widzimy, że chorują wszyscy. U dzieci ten przebieg jest tylko może trochę łagodniejszy. Też w roku 2021 w Polsce obserwowana była taka największy taki szczyt zachorowań. Teraz ta tendencja zachorowań jest spadkowa. Tak dla przykładu w bieżącym roku w okresie od stycznia do lutego odnotowano w Polsce ponad 13 tysięcy przypadków zachorowań na COVID. W tym samym okresie ubiegłego roku, czyli w roku 2024 od stycznia do końca lutego odnotowano ponad 45 tysięcy przypadków zachorowań. W województwie podkarpackim w bieżącym roku od początku stycznia odnotowano łącznie 521 przypadków, więc no, tych przypadków nie jest no, dużo. To nie jest już taka skala.
jak w latach ubiegłych.
A jeżeli chodzi o to, kto choruje, to dalej jest to w przypadku COVID-u rozłożone na wszystkie grupy wiekowe, czy dalej jest to głównie grupa osób starszych?
Chorują wszyscy praktycznie. Tutaj trudno jest tak jednoznacznie wskazać. Na pewno cięższy przebieg tej choroby, czyli zakażenia koronawirusem, jest u osób starszych.
Alarmujemy o tym, że wzrasta liczba zakażeń krztuścem. Jak to wygląda w naszym regionie i czy rzeczywiście wzrasta?
Tak, taki lawinowy wzrost przypadków zachorowań na krztusiec odnotowano w ubiegłym roku. I to zarówno w Polsce, jak i na Podkarpaciu. W Polsce zgłoszono ponad 32 tysiące przypadków zachorowań, czyli 35 razy więcej niż w roku 2023. W województwie podkarpackim w roku 2024 zarejestrowano 1222 zachorowania. Dla porównania w roku 2023 odnotowano tylko 9 przypadków zachorowań na krztusiec, więc ten wzrost jest naprawdę znaczny.
Czy szczepienia, brak szczepień jest przyczyną powrotu krztuśca?
Eksperci się nad tym zastanawiają. Trudno jednoznacznie powiedzieć, co na to wpłynęło. Na pewno tutaj ten okres pandemii jest nie bez znaczenia, ale też, no wiadomo, jednym z takich podstawowych standardów zapobiegania zachorowaniom na krztusiec są szczepienia, więc te szczepienia są takim jedyną skuteczną tak naprawdę metodą i no, na pewno są nie bez znaczenia.
I też ta odporność grupowa, jeżeli chodzi o szczepienia na krztusiec, trochę nam się wyciszyła, czy po prostu też powinniśmy powrócić jako osoby dorosłe do szczepień przeciwko krztuścowi?
Odporność naszego organizmu i ta taka pamięć immunologiczna, jak eksperci podają, co 10 lat powinniśmy osoby dorosłe, mówię o osobach dorosłych, bo wiadomo, że dzieci są szczepione zgodnie z obowiązującym kalendarzem szczepień, ale osoby dorosłe powinny pamiętać o tym, żeby co 10 lat zgłosić się do lekarza w celu przyjęcia dawki przypominającej przeciwko krztuścowi. O szczepieniu powinny pamiętać też szczególnie kobiety ciężarne. W Polsce szczepienia dla kobiet ciężarnych od 15 października ubiegłego roku są bezpłatne. Każda kobieta ciężarna może zgłosić się do lekarza rodzinnego i od 27 tygodnia ciąży do 36 tygodnia ciąży może taką szczepionkę przyjąć. Za to kobieta ciężarna nie płaci, a szczepiąc siebie chroni swoje nowonarodzone dziecko, ponieważ przekazuje temu dziecku przeciwciała, które wytworzyła po przyjęciu szczepionki.
Pojawia się coraz więcej osób, które nie chcą szczepić dzieci i czy w związku z tym jakaś choroba zakaźna <clears throat> powraca, a nie powinniśmy już o niej mówić?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o choroby zakaźne, to jest taki trend, że wiadomo, te choroby wracają. Nie można powiedzieć, że pewne choroby, są choroby, których już nie odnotowujemy, ale jedną z chorób, która w ubiegłym roku się pojawiła, a w poprzednich latach nie było i taka choroba, której można zapobiegać poprzez szczepienie, to jest między innymi odra. W roku, no jest to też choroba zakaźna, która szerzy się drogą kropelkową lub drogą powietrzno-kropelkową w wyniku bezpośredniego kontaktu z osobą chorą. Zachorowania na odrę też wiążą się z wystąpieniem powikłań, też często może przebiegać ta choroba ciężko i mogą występować takie neurologiczne powikłania. W roku 2024 odnotowano też w Polsce wzrost zachorowań na odrę, ponieważ odnotowano 279 przypadków odry w Polsce. W województwie podkarpackim w roku ubiegłym odnotowano 11 przypadków odry, a w roku poprzednim, czyli w roku 2023 przypadków odry nie odnotowano. I tak jak już powiedziałam, jest to też taka jednostka chorobowa, której można zapobiegać poprzez szczepienie, a szczepiąc siebie, no chronimy i też swoich najbliższych.
Wspominaliśmy o tym dzisiaj już w Kalejdoskopie, a Senat ustanowił rok 2025 rokiem edukacji zdrowotnej i profilaktyki. Czy stacje epidemiologiczne podejmują w związku z tym dodatkowe działania w tym roku?
Państwowa Inspekcja Sanitarna w ramach swoich kompetencji inicjuje, organizuje, koordynuje działania oświatowo-zdrowotnej właśnie w celu kształtowania postań i zachowań prozdrowotnych. Działania te obejmują realizację wielu przedsięwzięć prozdrowotnych. Są nimi takie programy edukacyjne, które realizujemy na bieżąco i realizujemy je przez wiele lat. Między innymi program Trzymaj Formę, Znam Znamię, czy Podstępne WZWB. Tych programów takich edukacyjnych jest dużo. Też prowadzimy programy z zakresu profilaktyki uzależnień. Realizujemy działania takie o zasięgu ogólnopolskim i regionalnym. Edukacja zdrowotna i profilaktyka zawsze wpisana była w działania Inspekcji Sanitarnej, bo to jest kluczowy obszar działania dla zdrowia publicznego. Każdego roku otwieramy się też na nowe wyzwania, takie edukacyjno-profilaktyczne, wynikające czy to z potrzeb zdrowotnych państwa, czy z bieżącej sytuacji epidemiologicznej, czy też z polityki prozdrowotnej państwa.
I w tym roku też tak będzie, szczególnie w tym roku edukacji zdrowotnej i profilaktyki. Konferencja w kwietniu specjalna będzie też przez Was przygotowana.
Tak, również w tym roku podejmujemy takie nowe wyzwania i jednym z takich najbliższych takich działań to będzie taka organizacja konferencji, która będzie mówiła na temat aktywnego trybu życia, aktywności fizycznej i zdrowej, zbilansowanej diety. Tym razem jest to konferencja skierowana dla seniorów. Wcześniejsze edycje były dla osób po prostu młodych, dla młodzieży, dzieci, a teraz ta konferencja dedykowana będzie osobom starszym.
Dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem była Katarzyna Rajzer, kierownik oddziału epidemiologii w Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Rzeszowie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.